No. Co to jest właściwie za różnica tak dla tego komputera, to ja nie wiem. Widzicie?
No.
Piękne rzeczy.
Co to jest właściwie za różnica tak dla tego komputera, to ja nie wiem.
Czekajcie, ja też... Ja powiem, że ja sam nie wiem, co tu się właściwie dzieje w obecnej wszechobecności. O. Tyle wiem. Tyle wiem, co się ukazało. Tylko tyle i jeszcze tyle. No, ja bardzo proszę. O. No. Ale proszę powrócić do początkowej płynności. Cały świat zazdrości. Ja się nie poddam. Ja będę czekał, aż wróci początkowa płynność. <laughs> Gdzie ta płynność jest? Proszę oddać. Się nie poddam, będę klikał prawy przycisk myszy, aż powróci początkowa stabilność. Która zaniknęła, nie wiem, gdzieś w zagrzebanych kopalniach tragicyzmu. Właściwie nie mam pojęcia, co się dzieje. <laughs> Coś, jak to co się dzieje? No coś źle ustawiłem oczywiście. Co innego może się dziać? Co innego się dziać może? Ojej. Właściwie mam jeden pomysł, co mógłbym zrobić. Dajcie